Dzień dobry. Piąta trzydzieści pięć. Przygoda. Nadchodzę, ale mi się spać chce. Ja jebie. No i już mordeczki na miejscu. Szybko poszło, cztery i pół godziny minęły w sekundę dosłownie, także witam, witam z Londynu. Najlepsza huśtawka na świecie. siedem finkla za jeden przystanek. Można? Londyn. A w tym momencie idziemy się spotkać z panem Łukaszem Fabiańskim. Pokażę, gdzie pilnuje bramki, żeby nic tam nie wpadło. Jest i Łukaszek. O, jak dobrze, słoneczko świeci. Boże, wiecie co? dwudziestego dziewiątego grudnia, warto zaznaczyć. Jest piętnaście stopni tutaj. Jedna rzecz, jaka nasunęła mi się w międzyczasie. Ludzie w Londynie są znacznie gorsi niż ci, którzy żyją w Edynburgu. Co mam na myśli? To, że ludzie tutaj nie są aż tak sympatyczni jak tam na górze. I do tej pory nie zdarzyło mi się, że ktoś powiedział przepraszam, dziękuję. Jestem już jakieś dobre cztery godziny i byłem w dużym centrum handlowym i ludzie dosłownie mają ciebie w dupie. Każdy żyje swoim życiem, co, co jest dosyć normalne, bym powiedział, patrząc na polskie społeczeństwo. Jednak w Edynburgu to, to tak nie jest. Zawsze, gdy wejdziesz komuś w drogę, jesteś frontem do niego, zawsze ktoś, czy to ty, czy to osoba z przodu, zejdzie tobie z drogi. I za takie głupie, drobne czyny zawsze ludzie ci mówią dziękuję albo przepraszam za to, że ktoś wszedł tobie w drogę. Tutaj tego nie spotkałem jeszcze. Zobaczymy, który, który Londyńczyk okaże się trochę bardziej kulturalny niż, niż cała reszta.
Chcę się cieszyć tym, co się w ogóle tutaj dookoła mnie dzieje, ale mam dramę dosłownie z moim szefem i drobna uwaga. Zawsze gdy macie urlop, wypierdzielcie ten telefon w cholerę. Nie odzywajcie się do nikogo, bo tylko mogą wam dzień zepsuć, a nie sprawić, że będzie on tylko lepszy, także pamiętajcie. A to już ta piękniejsza część Londynu. Zabawnie patrzeć mi na ludzi, bo żyjąc w Szkocji, pogoda taka jak jest dzisiaj, to praktycznie wakacje, można powiedzieć. piętnaście stopni to dzień taki, gdzie naprawdę jest przyjemnie. A tutaj widzę wszyscy czapki, kurtki, rękawiczki. <laughs> A tutaj o, chłopaczek, chłopaczek z Edynburga, zwykła koszula, nawet jeszcze o, Rudolfa nie ma na nosie, luzik. Podoba mi się tutaj. Niebo przepiękne. Lecę póki co na stację, jedziemy w kierunku Crawley, co jest miejscem prawdziwym docelowym. Dobra, co tu mówić, jestem nieogarem. Czas wyruszyć metrem odpowiednią trasę. Trzeba skorzystać z prostszej drogi, bo niestety, niestety nie ogarniam. Shit, dosłownie minutę się spóźniłem na, na Ciaponga. Mam pół godziny. Jestem głodny. Co tu zrobić? Nie mam pojęcia. Serio, nawet nie ma opcji w tym telefonie. Szukam opcji, żeby pójść w jakimś innym kierunku. Nie ma. W miejscu, w którym jestem, po prostu nie ma. Sprawdziłem w ogóle, będę miał około trzy minuty, żeby przesiąść się z pociągu tutaj na pociąg poprawny do Crawley. Będzie misja. Pyk, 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 pyk.
Z małym potknięciem, ale udało się. Dobra, lecimy. Co wydarzy się w Crawley, zostaje w Crawley. Zobaczcie, mordeczki, kto jest tutaj, siemano! <laughs> Wybaczcie mordeczki, ale niestety nie udało się jej złapać dobrego momentu na pożegnanie, także dzięki wielkie za to, że byliście. Do zobaczenia.